W ostatnich dniach pojawiła się informacja o wykonaniu budżetu za 2019 rok i Ministerstwo Finansów poinformowało, że realizacja budżetu była lepsza od oczekiwań, deficyt był niższy od planów, co wynikało z wyższych od oczekiwań dochodów i jednocześnie niższych od oczekiwań wydatków. Pytanie teraz, co zobaczymy w 2020 roku. Oczywiście rząd zapowiedział, że budżet będzie zbilansowany, czyli deficyt wyniesie 0 zł. Oczywiście pojawiają się pewne problemy w realizacji tego budżetu, gdyż tempo wzrostu gospodarczego najprawdopodobniej będzie niższe niż rząd zakładał jeszcze kilka miesięcy temu. Sytuację w cudzysłowie nam ratuje wyższa inflacja, bo patrzymy na nominalne dochody, czyli z jednej strony niższe tempo wzrostu gospodarczego, z drugiej strony wyższa inflacja. Te dwa przeciwstawne elementy tak naprawdę się bilansują. Więc ryzyko dla osiągnięcia zbilansowanego budżetu w 2020 roku jest niskie, a nawet jeśli takie ryzyko by się pojawiło, to rząd najprawdopodobniej zastosuje tak zwaną kreatywną księgowość, czyli przesunięcie części wydatków na przykład poza budżet centralny, wydzielenie jakiegoś funduszu celowego, tak aby rzeczywiście zrealizować tą obietnicę, iż deficyt centralny wyniesie 0 zł w bieżącym roku.